I czejo wszystkim z tej strony FGP Friends i witamy serdecznie w naszym nowym studiu.
I czejo wszystkim z tej.
Ojej, muszę ściszyć, dobra. Witamy serdecznie z naszego nowego studia, które mi słuchaj, coś przycięło, muszę powiększyć.
Ale fuszerka.
No. Jesteśmy w naszym, można powiedzieć, nowym studiu. I dzisiaj ze mną w studiu witam serdecznie Gracka, Wilczura
Witam.
Witam bardzo serdecznie.
oraz surprise, ponieważ nie ma Orzecha, jest z nami dzisiaj w studiu Wikciek.
Witam serdecznie.
Dokładnie. Wikcieka dawno już nie było, więc możemy ucieszyć się z jego obecności. Nasz kolejny nowy ekspert.
Dokładnie, ja tutaj koneser skoków. Znam się na wszystkim oczywiście, proste.
No, Wikciek to jest nasz koneser skoczny. No i co, proszę Państwa, dzisiaj kierunek Szwajcaria, kierunek Engelberg, czyli nasza skocznia Gross-Titlis Schanze. Jak możemy zauważyć na ekranie, punkt K 125 i size 140, a rekord należy do Ryoya Kobayashiego, już trochę się trzyma, ale no panowie, nie ma co się dziwić. Kto może pokonać 147,5 metra? Będzie bardzo ciężko, żeby ten rekord był przebity.
Ja.
No, może ty, Gracku, ale no jeszcze myślę, że nie S5. Jeszcze myślę, że jak ma ten rekord być przebity, to musimy poczekać trochę. A na pewno nie w dzisiejszych warunkach, które, no jak możemy zobaczyć, 2 metry na sekundę różne. I zaraz przejdziemy do serii próbnych, gdzie
Działo się.
<laughs> no właśnie działo się, tak jak tutaj Wilczur dobrze mówi, no serie próbne pokazały, jaka to była loteria wtedy. Że faktycznie dokładnie, bo druga seria próbna to już ten wiatr trochę lepszy był, teraz też jest znowu trochę lepszy wiatr, więc na przestrzeni tych godzin ten wiatr troszeczkę zaczął coraz mniej kręcić.
A szczególnie pierwsza.
Dalej, raz na jakiś czas jeszcze kręci, ale to już nie jest tak poważne jak w pierwszej serii próbnej, gdzie tam wtedy naprawdę było jakieś przesilenie szwajcarskie. Gracek włączył nie te wiatraki, co trzeba.
No ja nic nie włączałem dzisiaj.
A na pewno.
Jeszcze nie. Jeszcze nie.
No ciekawe, ciekawe.
Na konkurs zostawia.
To możliwe, że to był ktoś inny ze Szwajcarii.
No, pewnie Arek, bo Arek był za wysoko. Znaczy co? Nie, żartuję.
Pod siebie powiało.
Żartuję oczywiście.
Dobrze. Na starcie mamy 77 nazwisk, więc przejdźmy może do tych, którzy dzisiaj są właśnie nieobecni. Dlaczego 77 nazwisk? Powiedzą nam o tym osoby, które dzisiaj nie wystartowały i poproszę jakiegoś eksperta, żeby nam to przeczytał ładnie.
No to Wilczek niech czyta.
No dobra. No to...
To jest Slim Shady.
No, dokładnie. Dobrze, a więc dzisiejszymi zawodnikami, którzy nie będą obecni na dzisiejszej skoczni w Engelbergu, czyli skoczni, wiadomo, wszystkich Szwajcarów lubianych przez każdego. Ale przejdźmy teraz do listy. Nieobecni dzisiaj to dwóch Słoweńców, Bor Pawlosić oraz Žiga Jelar, dwóch Norwegów, Halvor Egner Granerud oraz Rune Velta, jeden Austriak BW 134, no i dalszy jeden narodowości, czyli Polska Dawid Kubacki, dwóch Japońców Reruhi Shimizu, Naoki Nakamura, Kanadyjczyk Matthew Soukup, Niemiec Markus Eisenbichler, Fin Andrea Salamomo, Estończyk Karel Nurmsalu, Dominikańczyk Adriano Pablo Estrella, zawodnik ze Stanów Zjednoczonych Marley Conried, Kazachstańczyk Sergiej Tkaczenko, Czech Filip Sakala, Szwed Aleksander Mic oraz Ukrainiec Jewen Marusiak.
Dokładnie. 18 nieobecnych. Niektórzy szykują już się grubo na TCS, niektórzy grubo to muszą chudnąć na ten TCS, a niektórzy po prostu mają wywalone w Engelberg i się nie pojawili.
Albo wystarczy nie iść do kina.
Dokładnie.
<laughs> Wracając.
<laughs> A, dokładnie.
Ojej.
No to co, moi drodzy,
Wystarczy nie iść na jedzenie.
chyba trzeba im zamydlić oczy, a raczej wydłubać oczy, bo to, co zobaczą w pierwszej serii próbnej, to no to wydłubie oczy, oj, wydłubie oczy. Jak chcecie, żeby wiedzieć, z jakiej to są oczywiście ligi wyniki, to ja wam szybko przypomnę, że spokojnie, to nie będzie Puchar Kontynentalny, to nie będzie FIS Cup, to nie będzie piąta liga u Conrida, no bo jak zobaczycie, to możecie pomyśleć, no piąta liga u Conrida chyba. Nie, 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 to jest PS1, pierwsza seria próbna. Moi drodzy, no po prostu zobaczcie sami.
Please stand up, please stand up, please stand up.
Spiżarni zapas bliczu, jakby ktoś potrzebował.
Biorąc pod uwagę wyniki pierwszej serii próbnej, ukazuje nam się to, iż Kamil Stoch nagle wrócił do swojego prime'u, ponieważ rozwalił wszystkich o prawie 7 punktów, a nawet nie, przepraszam, to jest o 7 punktów rozwalenie wszystkich, czyli z pierwszej serii próbnej możemy założyć, że Kamil Stoch wrócił do prime'u. Zakładając wyniki serii próbnej, możemy powiedzieć, że Wikciek jest na miejscu drugim, czyli ma największy prime w swojej karierze w tym momencie.
Prime.
A Wajsande Komsewa to już w ogóle jakiś prosto z mostu jest na miejscu trzecim.
Arek wraca.
Zakładając wynik pierwszej serii próbnej, Arek wraca do bycia osobą, która walczy o kryształową kulę, chociaż do tej pory nie ma punktów w tym sezonie. Fabio Silvestri to też w ogóle jakiś jest hit nad hitami. Tsutsu Hikari dopiero co wraca po kontuzji i nagle daje szóste miejsce. Czy go nie powaliło przypadkiem? Jaka chwala wraca do bycia topem topem z PS2. Ósme miejsce, dziewiąte miejsce to już wyjątkowo coś normalnego. Fettner Gracek, ta kumulacja lotto nam się, no jak można zobaczyć, na Fettnerze i Gracku normalnie ustawiła, ale 10. Kevin Malcew. Te top 10 to jest taka abstrakcja, to jest jeszcze większa abstrakcja te wyniki niż abstrakcją był Ernst Kulzwig w serii próbnej.
Chyba nie to nie to trzeba.
To powinno być tak. Manuel Fettner pierwszy, drugi Gracek, trzeci Wilczur.
No i co, moi drodzy, dalej? Wydaje się, że to już może być koniec? Nic bardziej mylnego. 11 Morgan, 12 Larson, nasz 13-letni Murańka 13, Martin Biegunny 15, Matelek 16, Kontamin 19, Makaloini 22, Koziszek 23, Nousiainen 23, no.
Jeszcze Wilczur.
Moi drodzy,
Brat pominął Wilczura.
Może przejdźmy lepiej do drugiej serii próbnej, chyba że ktoś jeszcze chce dodać jakieś zdania na temat pierwszej serii próbnej, proszę śmiało. Naszych ekspertów możecie się wy teraz wypowiedzieć o pierwszej serii
Druga seria próbna.
Przejdźmy dalej, tak.
próbnej.
Mamy Czecha w top 25, przepraszam, chciałem zaznaczyć.
Może Hiszpana też masz jak coś.
To tak. To tak.
A przypomnę, że z tych nazwisk to kilka naprawdę nie ma jeszcze punktów w tym sezonie.
No, a uwzględniłem Czecha tylko dlatego, że Czesi są o wiele słabsi niż Hiszpania w tym sezonie. I chyba ogólnie w takim razie.
Dobra, przejdźmy do drugiej serii próbnej, nie mydlmy wam już oczu. Druga seria próbna, która nam już trochę bardziej naświetliła, jak to może wyglądać.
Normalna była.
No i na przykład taki Sewua z trzeciej pozycji spadł już na 22, więc no to już pokazuje coś, ale szczerze mimo wszystko patrzę na takiego Sewuę i ja myślę, że to może być jeden z takich czarnych koni dzisiaj.
Wilku może być czarnym koniem.
Myślę, że Alexander Sewua jest w stanie dzisiaj po raz pierwszy w tym sezonie zdobyć punkty. Patrzymy też na takiego Alexa Morgana, znowu w top 30, to na 21 pozycji też jakby chciał pierwsze punkty zdobyć. No Wikcie Karek, to ja nic nie muszę mówić, oni już w pierwszej próbnej byli nad wysoko, a w drugiej próbnej to tylko to utrzymali na dobrym poziomie. A co tutaj widzimy? A widzimy, że Jan Herl wygrywa z mocną przewagą. No, tu już taki bardziej rozsądniejszy pik, jeśli mielibyśmy kogoś wybierać na podium, no to możemy tak bardziej spojrzeć na Jana Herla w tym momencie.
Z mocą?
Możemy też spojrzeć na Manuela Fettnera i Gracka, którzy mieli obie serie próbną bardzo dobre. Wilczur to jest ktoś, kogo też nie możemy lekceważyć. On ma tendencję zwyżkową.
Chyba że Makaca.
Znaczy, no nie, no dzisiaj to już bez kaca, spokojnie, już. Myślę, że jedyny kac, jaki będzie miał to teraz po turnieju czterech skoczni, jak już go dobrze wykona.
Jak będą dopiero zwycięstwo.
No właśnie, to też przy okazji.
Tak.
No dobrze, moi drodzy, dalej mamy Geiger Zajc. No, nie widzi mi się żaden z nich na podium, ale może top 10 powalczą. Kamil Stoch mimo wszystko udowadnia, że jest w dobrej formie. Wraca nam Kamil do dyspozycji. Jego przerwa, jak widać, zadziałała. Lindvik to Lindvik, Ryoyu to Ryoyu. Dziesiątkę zamknął też dobry w tym sezonie Deschwanden. No druga seria próbna już jest ewidentnie normalniejsza. Można zobaczyć te wyniki, to już tak bardzo nie kują w oczy.
No.
Wręcz mamy takie ciekawe sensacje, które można nazwać sensacją, bo w pierwszej serii próbnej to co to była za sensacja, jak wiatr był tak losowy jak kumulacja lotto. Teraz wy coś dodajcie na temat serii próbnych.
Dobra. Ja dodaję, że to był dobry konkurs.
Hu, hu, hu. No i tyle.
No nie ma co się zbytnio nimi przejmować, bo no warunki były jakie były i mogą mieć mało związanego z ostatecznym wynikiem.
No i Wikcieku.
Osobiście, no nie ma co się rozczulać nad tymi wynikami, skoro wiatr jest losowy. A losowy wiatr potrafi naprawdę przynieść wszystko. Potrafi przynieść, nie wiem, plecy, potrafi przynieść pod narty, potrafi przynieść bok, potrafi przynieść od góry, od dołu, wszędzie, ze wszystkich trajektorii, naprawdę. Więc będą i loty dalekie, będą i loty niskie, będą i loty wysokie nad bólą, ale krótkie. Będzie wszystko. Można się po prostu wszystkiego spodziewać i może mieć ktoś punkty, kogo nikt naprawdę nie typował. Także wszystko przed nami.
No właśnie, dzisiaj na pewno będzie trudny konkurs do wytypowania, ale my jako eksperci jesteśmy od tego, żeby i tak w studiu wam teraz wytypować czołową trójeczkę. Panowie, jak wy to widzicie swoimi oczami, bo ja moimi oczami wydaje mi się, że no na trzecim miejscu postawię tego Jana Herla, który mimo wszystko wygrał tą drugą serię próbną, pokazał, że tutaj może robić petardy. Na drugim miejscu ja bym mimo wszystko postawił Ryoyu Kobayashiego, który ma bardzo dobry sezon i widać u niego, że już w tej drugiej serii próbnej nawiązał do zawodników z czołówki. A na pierwszym miejscu, no szanujmy się, ale tutaj raczej wygra Gracek, no jest ze Szwajcarii w końcu. No a ja, jeśli Szwajcar wygra, to ja ogólnie robię salto, tak się już umówiliśmy z kolegami przed studiem, że jeżeli ja wytypowałem, że jeżeli Gracek, że Szwajcar wygra konkurs, to ja robię salto, więc niech Gracek wygra, to zrobię salto.
Coś?
Teraz wasze top 3. Jak wy to widzicie swoimi oczami?
To może zacznę, jak nikt się nie chce odezwać. Powiem tak, jeżeli chodzi o miejsca, może być ciężko wytypować, ale trójka, która według mnie się znajdzie na podium, to na pewno Gracek. Uważam, że Manuel Fettner może stanąć na podium oraz może będzie to zdziwienie, ale uważam, że Kamil Stoch również się znajdzie w czołowej trójce.
O kurczę, no to jest na pewno ciekawy pik, ale no jakby Kamil spróbował, no to ma na to szansę. Ewidentnie. No i Wikcieku, Wiktorze, twoja kolej.
Osobiście to mogą być naprawdę piki totalnie z innego wymiaru, z innego wszechświata i innych tam. A trzecie miejsce, tak jak Wilczur mówił, że Kamil może się znaleźć w top 3. I ja osobiście też tak uważam, z tymi seriami próbnymi, które miał, pierwsze miejsce w losowych warunkach i top 10 w losowych warunkach, to Kamil Stoch zasługuje na top 3 dzisiaj. Na drugim miejscu Na drugim miejscu no to Gracka postawię, no świetne, świetne serie próbne, znajdywał się na wysokich pozycjach, były wysokie lokaty i naprawdę ma szansę zdobyć te punkty. I na wygraną konkursu szczerze postawię na swój kraj, postawię po prostu na swoją narodowość, żeby pokazać ten patriotyzm, tą zawziętość, to bycie patriotą tej narodowości. Gregor Deschwanden.
No to bardzo ciekawie to wygląda. A teraz taki konkursik na najciekawsze top 3, jeśli chodzi o...
Ale teraz mi pominął. Aha.
<laughs> Spokojnie, Gracku. My wszyscy wiemy, jak wytypujesz. Pierwszy Gracek, drugi Deschwanden, trzeci Aman, więc wszystko dobrze.
Nie no, tak naprawdę, tak. Na trzecim miejscu Jan Hörl.
O.
No, walnął bombę w drugiej serii próbnej. I to były już dobre warunki. Na drugim miejscu, no patriotycznie Gregor Deschwanden. No i na pierwszym miejscu ja, no co mam powiedzieć. Gregor w pierwszej serii próbnej,
Pewność siebie to podstawa.
<laughs>
no ale to może być mała przewaga moja nad Gregorem. Bardzo mała.
No dobrze.
Może się okazać, że nawet Gregor może wygrać.
No to teraz tak, taki teraz ukryty konkurs. Teraz patrzyłem typowania widzów i no powiem najciekawszy typer, jeśli chodzi o widzów. I zwycięzcą tego ukrytego konkursu typowania podium przez widza wygrywa Kajuch, ponieważ jego abstrakcja sięgnęła zenitu. Na pierwszym miejscu postawił Arka, na drugim miejscu postawił Kajucha, na trzecim miejscu postawił Filido.
Brawo!
I nikt z nich nie zapunktuje, pozdrawiam.
Brawo!
<laughs> Ja pierdzielę. Jeszcze, nie no.
Damy im punkty z serii próbnych, spokojnie.
Także gratulujemy Kajuchowi i no, nie wiem, co może być nagrodą. Nagrodą będzie, że życzę ci powodzenia, żeby nie trafił się tobie zły wiatr. <laughs> Ale czy trafi się, czy nie, to już będzie kwestia wiatru.
Nagrodą będzie usunięcie kanału dziennikarskiego, znaczy co?
Dokładnie. No to co, moi drodzy?
Wracając.
Wesołe studio. Wesołe studio pora już kończyć, bo już widzę, że Engelbergu już tam siada powoli przedskoczek na skoczni, czyli łączymy się z Engelbergiem, a konkurs za Państwa skomentuje Gracek i Wilczur, więc łączymy się z komentatorami. Dziękujemy za studio FGP Friends, Gracek, Wilczur i Wikciek.
No to...
Do usłyszenia w sumie, bo się nie żegnamy.
No. Powodzenia w konkursie.